Siema, z tej strony MichaV, to jest Five Nights at Freddy's Security Breach Ruinable Edition. Znaczy, że D L C. Tworzę nowy profil, bo sobie musiałem przetestować parę ustawień. Także let's go, zaczynamy tę giereczkę. Ale proszę się nie tłuc, bo tu, nagry-, bo ja tu nagrywam. Zobaczymy, co się dzieje. Gregory is trapped in the Pizzaplex. Mogę go zostawić? Muszę go ratować? Muszę niestety. Ja chciałem go tam zostawić. Ale to jest głośno, Jezu. Mogę przyciszyć? Dźwięk. A, to jest już przyciszone. No okej.
Gregory? Gregory? You there? I got your message.
I co? I to jest całe intro. Spoko. Może być.
Gregory! Are you there?
Nie, nie ma mnie tu. Możesz sobie stąd wyjść, nie musisz mnie ratować. A, ale kamera dziwnie lata, jak się jest na drabinie. Jezu.
I don't get it. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better.
Ej, teraz to miejsce wydaje się jeszcze większe niż normalnie. Nie wiem czemu. Ale jest o wiele większe. No bo to po prostu mi się tak wydaje, bo nie grałem w to dawno. Wymaga przedmiotu.
No way I'm going in there without a flashlight.
No. Tutaj będzie latarka, prawda? Tak. Dobra, pam-, pamiętam jeszcze tę giereczkę. Jakoś. View info. For those dark and scary places. Okej. Dzięki za tę informację. Jak wyłączę latarkę, to już mogę przejść. Aha. Ready! Ready, no. Co ci się stało? Będą tu jakieś boksy może? Tu jest box, to był ten mister Hippo Magnet, tego co pamiętam. Słyszałem... Mm, słyszałem ten Music Boxa. Ja nie chcę Music Manów. Ty szmato. Początek gry, pierwszy jumpscare. O, dobra. Fajnie się zaczyna. Po co tu dra-, da-, dali drugą latarkę, skoro muszę, we-, muszę wziąć, żeby tu wejść? Chyba że jest inny sposób, żeby się tu dostać. Nie wiem. Foxy! Watch your step. Dobrze, będę... Nie mam nóg, sorry.
Dzień dobry. I spend the night here and lived. Okej. Build, nie wiem. Tag yourself. Forever. I... I filled with anxiety. Nie rozumiem. Ciężko mi się odczytać. S O S? Nie słyszę cię. Gdzie nie widzę, sorry. Hmm.
Are you there? Are you there?
Dobrze, kurde. Dobrze.
Gregory?
My nie lubimy Grzesia.
Uh, I got your message. Where are you? Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway!
Nie muszę cię szukać.
Under Roxy Racers?
Mogę stąd odejść. Zostaw mnie.
That's all the way on the other side. I'm not even close.
Roxy Toki, view info. Walkie Talkie of my favorite character. No, też lubię Roxy. Jezu! Nasrają na początku tymi jumpscarami, a potem będzie... nie będzie jumpscarów. Można szybciej? Dzika ta gra. Dziki klimat. Fajny taki. Lubię. O, autosaving. To, no, dobra. Caution, low clearance, watch your head. To normalny szedłby wentami. Grzesiu i Cassie, to jest odpowiedź. Dobra, lecimy, lecimy. Łatwiutko, ta gra nie jest straszna w ogóle. No co jest? Czego tyle jumpscarów?
I'm okay. I'm okay.
Też czuję, też jest dobrze. Okej. O, ja, ja wiem, co tu będzie. Tutaj był jeden taki klip pewnego streamera. I doskonale to pamiętam. Cześć, Chica.
Chica? What happened to you? You look awful.
Dało się ją zrobić lepiej. Jeszcze bardziej obić. Pomógłbym. Nienawidzę jej.
Dzień dobry. Tędy się szło do loading docków. Czyli tutaj jest cały main stage. Szkoda, że tamten teren nie jest otwarty. Ciekawie by wyglądało. Co to było? The f... The fuck? Co za dźwięki? Co jest? Faz wrench! Faz wrenchujemy.
A Faz wrench. It's just like my dad's.
Jej ojcem jest Jeremy. View info. A Fazbear Technical Faz Wrench. Dzięki za informację! Mm, check my conduit to the correct level, point the Faz wrench at the conduit to charge it. O, okej. Next, previous. Fajna mechanika. Coś ciekawego. Lecimy dalej. Co się stało z Pizzaplexem? Znaczy, no wiem, co się stało, ale... Jest rozwalony totalnie. Tak z lorowego punktu widzenia. Czy to wygląda, jakby nikogo tutaj nie było przez parę lat? Dosłownie tak to wygląda. Blobuś! Blobuś! Blobuś, najlepsza postać w tej grze. O hell no. Korytarze ciemne. T V P, najgorzej. Wzdrygnę się zaraz. Dzień dobry, witam. Cały pokój zarządzania jest w korytarzach.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Show, show, show.
To nie było takie tam trzęsienie ziemi. Tu stało się coś poważniejszego. Tu się da się wejść? Serwerownia. Co to są za dźwięki? Ej, literalnie mam gęsią skórkę. Co jest? To mówią mnie tak. No gdzie ja mam iść? Ciekawe. Witam. Morty! Trochę się przestraszyłem. Trochę. Mało. Mam zawał. Widziałem to na początku gry. Nie musicie mi tego pokazywać po raz kolejny.
Shish. Mocny wstęp.
Ow, my head. Where'd that freaky Monty thing go? Uh, I better find a way out before it comes back.
Szukamy wyjścia z tego miejsca. O, co to, co to za lag? Halo? Proszę się uspokoić. Nienawidzę cię. Ej, czy ja na pewno nagrywam dźwięk? Nagrywam. Dobra. Glamrock Golfy Freddy. Zagrałbym w golfa. Był na kanale ostatnio. Ostatnio. pięć miesięcy temu. The fuck?
I. Free mask. Please take a mask. Take a mask. Take a mask.
Przestań! O. Hej.
Thank you. Please enjoy.
Weird. It's not a Bonnie mask. Look at all the wires and stuff.
A to jest jej ojciec. I to view info. A strange mask left behind by some fast technical. Okay. R.
Cool.
Welcome to Find the Virtual and Neural Network Integration Unit. Mimic! New user detected. Pairing optical transponder stay calm. This one hurt a bit.
Ow! That hurts.
Nie będzie boleć. Uh, don't be surprised by your surroundings. You are still in the real world, but Fazbear Entertainment has made it better. With this security mask, you can locate and repair and speak pesky security nodes that are locking down the mesh network here in the Mecha Pizzaplex. Call me Helpy. Okay, Helpy. Jeremy. To jej ojciec. Ale spoiler, ho, ho. Ej, to wygląda dziko.
What are you still doing here?
To wygląda dziko. To będzie prezent. No, a. Taki potencjał zmarnować. Jak założę maskę? Aha, okej. Okay. Art Glam Monty Plush. View info. It's hard to look at. Dziko.
Co to są za dźwięki? Jestem przerażony. Nie, fajnie się zapowiada, fajnie się zapowiada, fajny wstęp. Fajne, fajne jumpscary w pierwszych pięciu minutach. Lubię tak. Tu będzie jakiś prezent w kiblu? Musi być. Przytrzymaj E, żeby zdeaktywować. Okej. One nam się przydadzą na coś. Nie wiem na co, ale się nam przydadzą.
I swear that doorway was blocked.
O, tu pamiętam jumpscare Montiego w którymś odcinku. Tędy nie idę. Nie idę. Mm, nie idę tam, tam jak co. Hello. Ej, mam gęsią skórkę cały czas. Co jest? Witam. Ja tylko przyszedłem zabrać prezent. A R Bonnie Pinata. Filled with card drop candy. Mhm. O, w mordę. Kamery.
What's that supposed to be?
Uh, no, this technical remote camera station. Lucky for you is already deployed and has activated power list. Okej. Da, Monty! Mon to był gdzieś Monty. Go oddalić? Mogę.
Gregory! Are you there?
Hey, that's my voice.
Co to jest? Punchik, huh? I created it using samples of your, your voice. Mimik, bo masz te oczy. Potem rozpoznać, że to mimik. Security camera station. Co to jest? Dobra, nie wiem, idziemy stąd. Na sprincie. Nie ma co. Lecimy szybko. Noho. Dobra. Dzień dobry, witam. Ej, cały czas mam ciarki. To już jest lepsze niż Security Breach. Lepiej buduje napięcie.
Jo. Ej, zajebiste. Ja się cofam. Nara. Nie idę tam. Ja w tym momencie kończę odcinek. Żartowałem.
Don't stop looking for me. I need your help.
Gregory!
Zamknij utka i ciurosko.
Gregory! I can hear you.
If you can hear me, turn off all security. Turn it all off.
Hmm.
Security? What are you talking about? None of this makes sense.
Security nodes. Find them and turn them all off. I can't get out until that happens.
Gregory? Security nodes? What the heck are those?
Nie mam pojęcia, ale Grzesiu podejrzany typ. Mimik. Wiem.
That door's electrified. Something's gotta be powering it.
Aha. Active those nothing notes and there should open right up. W teorii to już i w praktyce to powinno mnie już zabić. Ale to FNAF. Więc mnie nie zabije. O! Hej Monty. Zakładam, że tutaj mam iść. Tak. Duff. Co to było? Co to jest? Czuję się obserwowany. No, paczka. A R Tragedy Mask. Kaj, aha. Dzięki za tę informację. Okej, czyli wszystkie te, te, te nody będą na czerwono zaznaczone. Fajnie wiedzieć. Dobra, easy, łatwo ta gierka. Łatwiutko. Co dalej? Aha, idziemy jakimiś tunelami. Dobra. Mam klaustrofobię. Znaczy, no nie mam, ale... Tak trochę dziwnie.
Aha, i to pokazuje tylko na te drzwi. Tak? Mhm. Okej. Okay. A, tu są kabelki. Okej, przyda się. Tutaj drugi. No łatwa ta gierka. Problem... <gasps> Jezu!
Stay away from that thing. It's sending out some sort of distress signal and Monty is responding.
Chryste. O, fuck. Monty, odejdź stąd. Ej, a jak tu zginę? To coś się stanie? O, no, no zginę. Wolałbym nie. Jestem sneaky boy. I taki będę. Na cichaczu. Jestem cały spocony. Nie dość, że jest gorąco, to jeszcze gram we Freddy FNAF. Jeszcze jeden. To, dobra. Okej, no łatwo. Robimy to. Okej, dziękuję, łatwo. Nara. A sobie stąd idę. Do zobaczenia. Cześć i czołem. Monty nie chce cię widzieć przez resztę... Prze, prze... Przy tej grze znowu dostaję schizofrenii. Z utkaj dziursko, Grzesiu. W tej grze dostanę schizofrenii po raz kolejny. Ta gra nie jest dla mnie fajna pod względem zdrowotnym.
Jezu, ale nie, literally. To jest o wiele cięższe niż Security Breach, zwykłe. Jakby... No, da się nabawić zawału serca przy tym. A, no pewnie, że nie odpowiadam. No jakby inaczej, przecież to Fazbear Entertainment. Entertainment. Dobra, ja stąd lecę. Parkour. Jak ja... A, bo to nie z tej strony, dobra. Czy ty wżyć? Czego to musi być takie ciężkie? Nie lubię ciężkich gier. Mm-mm, na a. Idę stąd. Do zobaczenia, cześć i czołem. Pa, pa. Mm-mm. Ta gra jest straszna. Okej. To oznacza autosave, prawda? Prawda? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, na razie.